Dziś w Manii Dekorowania pokażemy walory użytkowe i dekoracyjne prac snycerskich. Drewniane przedmioty od wieków znajdują zastosowanie jako elementy wyposażenia wnętrz, artykuły codziennego użytku lub materiały typowo ozdobne. Drewno jest materiałem wykorzystywanym przez człowieka od zarania dziejów. Ludzie szybko docenili jego walory użytkowe i do dziś stosują w wielu dziedzinach życia. Ten jakże cenny materiał to nieodłączny element dziedziny artystycznej, jaką jest snycerstwo. Jego tajniki zgłębiają na zajęciach uczniowie Zespołu Szkół Plastycznych.
Na początku oni po prostu poznają, co to w ogóle jest snycerstwo, zagadnienie w ogóle, czym to w ogóle pachnie, czym to się je. Potem uczą się jakby technik wykonywania tych rzeczy. Na początku poznają właśnie jak to było kiedyś, prawda? Czy to snycerstwo jako taka forma użytkowa, jako takie zdobienia na różnych meblach i takich tam rzeczach, bo to było takie bardziej rzemieślnicza praca niż artystyczna. Teraz troszkę to się zmieniło i właśnie oni tu na początku właśnie robią takie rzeczy troszeczkę jakby z góry narzucone, nie robią takiej własnej troszeczkę realizacji, jest temat jakby z góry określony, który muszą zrealizować, który ma na celu właśnie opracowanie tego warsztatu swojego. Dopiero później, żeby z tym warsztatem mogli działać jakieś takie swoje rzeczy bardziej artystyczne, żeby to nie były użyteczne rzeczy, w sensie, czy użyteczne one i tak będą, ale chodzi o to, że nie muszą być użytkowe, czyli to nie musi być wcale lustro normalne, bo tego jest mnóstwo tutaj. Chodzi o to, żeby oni troszkę podziałali jak tacy, no artyści po prostu. Zapoznają się z materiałami, prawda? Czyli tam rodzaj drewna plus właśnie materiały, którym się to drewno obrabia, czyli dłutka różne, wszelkiego rodzaju, jakieś wiertarki, szlifierki, wszystko właściwie, co może pomóc w łatwiejszym obrabianiu tego materiału, czyli drewna.
Na początku nauki zajmowaliśmy się płaskorzeźbą. Nauczyłam się używać dłut, lecieć wzdłuż słojów w drewnie, wyczuwać, gdzie one się znajdują, żeby nie zadzierało się drewno. Także nauczyłam się obsługi różnych maszyn, jak tokarka, wyrzynarka i szlifierka. Robimy na początku projekt, później robimy go w glinie. Jak już dostajemy drewno, zaznaczamy te najbardziej wysunięte punkty i ścinamy piłą do tego kształtu geometrycznego. Później jak bierzemy dłuta i ścinamy, dobieramy się do kształtu.
Drewno to jest kawałek klocka na początku i trzeba sobie wyobrazić, co można z tego zrobić, tak? Jakaś wyobraźnia musi działać, no i dalej się po prostu rzeźbi. Pan nam tu podaje jakiś temat i robimy sobie rzeźbę w glinie właśnie i dopiero z tej rzeźby jakby przechodzimy w rzeźbę w drewnie i najpierw sprowadzamy to do figury geometrycznej, jakichś zbliżonych kształtów, tak mniej więcej, nie że od razu zabieramy się właśnie za cały jakby ten główny projekt, który był, tylko najpierw sprowadzamy się właśnie do figur geometrycznych i dopiero potem z tego wychodzimy już w kształt taki, jaki ma być.
Mi się podoba ta praca. Lubię rzeźbę. No, na początku było mi ciężko w ogóle przyzwyczaić się do rzeźbienia, do drewna, to było coś nowego. No ale to już jest trzeci rok i zainspirowało mnie to, lubię to po prostu. I być może chciałabym to robić dalej. Najpierw trzeba pomyśleć, zastanowić się, jak chciałby się przedstawić dany temat. No, na pewno trzeba poszkicować, może gdzieś poszukać w jakichś materiałach, książkach, gdziekolwiek jakiejś inspiracji, co mogłoby nam pomóc i następnie szkice. Później ja mam na przykład bardzo często tak, że jak robię model w glinie, to ten szkice, które mam na kartce, zupełnie się zmieniają, ale to jest po prostu wyjście. Z tych szkiców jest wyjście w glinę, gdzie później ten mój pomysł ewoluuje.
Niektórzy miłośnicy sztuki uważają, że snycerstwo jest domeną mężczyzn. Jak pokazuje zapał i osiągnięcia uczennic plastyka, taki pogląd można uznać za stereotyp.
Jak się tak przyjrzeć dookoła, no jest więcej dziewczyn niż chłopców, więc ta siła chyba tu nie jest żadnym wyznacznikiem, bo są tu kruche dziewczyny jednak. I myślę, że to jest ciężkie pytanie, no cechy, no po prostu trzeba czuć bryłę, bo to jest jednak, to jest rzeźba w drewnie. To jest właśnie coś takiego, że to snycerstwo, no to jest rzeźbą, po prostu, tylko że to jest taka specjalizacja, robimy to w drewnie, robimy tak jakby chodzimy od formy użytkowej, no ale to niekoniecznie musi być forma użytkowa. I te cechy, no to właśnie wrażliwość na bryłę.
Na pewno trzeba mieć wyobraźnię przestrzenną. O, to się rozwija z pracą, ale przede wszystkim trzeba być pracowitym. Bo jak robimy projekty, to często są odrzucane na samym początku, modyfikowane, dlatego trzeba w tym wytrwać.
Łatwe to na pewno nie jest, bo trzeba też trochę siły i trzeba myśleć przy tym, co się robi, bo jeżeli no coś omsknie nam się ręka i coś nie wyjdzie, to potem trudno jest to naprawić. Więc trzeba myśleć przy tym, co się robi, a no łatwe to nie jest na pewno.
Snycerstwo jest sztuką obchodzenia się z drewnem i wydobywania jego naturalnego piękna, jednak każdy gatunek tego surowca wymaga innego traktowania.
Jedno drewno jest twarde, a drugie jest miękkie i kolorystyka, prawda, i usłojenie. No to ma wpływ już takich bardziej artystycznych chyba wykonaniach, kiedy nam zależy na właśnie czymś takim, żeby eksponować jakąś strukturę drewna, prawda, jeżeli jest jakiś dąb, czy tam się może nie dąb, a na przykład taki przykład, jak tam mamy na przykład topole, to jest z drewna topolowego, ono od razu powiem jest kiepskie do rzeźbienia. Ono nie jest za twarde, ale jest łupliwe strasznie, więc ciężko się robi jakieś misterne rzeczy, dziewczyna tutaj dała radę. Jest tam wiele uchybień, ale jest nieźle. Chodziło bardziej tutaj chyba w tej pracy o, jak się przyjrzeć, tam więcej robi samo usłojenie i kolorystyka niż samą płaskorzeźbę. Tak więc świadome wykorzystanie po prostu tej struktury drewna, no to jest jakby walor, ale czy różnica jeszcze, no to właśnie tak jak mówię, usłojenie i twardość drewna, bo jak drewno twardsze, to się trudniej w nim robi. I trzeba częściej ostrzyć dłuta, trwa to dłużej. No, właściwie najłatwiejsza to jest lipa, szczerze mówiąc. To jest taki bardzo ogólny materiał, którego się używa. Sosny nie polecam.
Drewniane prace mogą znaleźć wiele zastosowań. Snycerstwo pozwala zrealizować wiele twórczych pomysłów, a uczniom wcielić w życie własne projekty artystyczne.
Lubię takie jakieś abstrakcje, typu wzorki, jakieś kwiatki, coś tam takie. Bo teraz właśnie mamy zwierzątko i ornament. I w sumie ten ornament tak bardziej <laughs> jakoś mi przypada niż to zwierzątko.
Lubię jakieś ażury, różne wzory. Lubię taką sztukaterię, tak jakby jakieś Szczegóły robić przede wszystkim. W różnych pracach staram się właśnie w każdą pracę wkomponować jakiś swój wzór, coś od siebie dać po prostu.
Ja myślę bardziej tutaj pod kątem rzeźby, że faktycznie robić takie rzeczy jak najbardziej, ale takie zrobić, żeby one miały coś w sobie, prawda? Nie to, że zwykłe krzesło ładnie wyrzeźbione, prawda, wycięty kształt, tylko żeby ono poruszało jakiś temat jednak, jakiś problem w sobie. Dlaczego akurat drewno zostało użyte do tego krzesła? Dlaczego ono nie jest z metalu przykładowo? No wiesz, takie rzeczy, podstawowe pytania się mogą nasunąć, patrząc na jakiś obiekt. I tak samo lustro, no to lustro, dlaczego akurat musi mieć tą ramkę w ten sposób, prawda? Dlaczego akurat ma liście dookoła? No, żeby to się jakoś może tłumaczyło, żeby jakaś intuicja po prostu podpowiadała i te znaki, które są tam użyte, były świadome po prostu. Więc ta użyteczność tak, ale niekoniecznie nie jest to za wszelką cenę. Jeżeli ktoś ma po prostu fantazję zrobić coś, jakby odejść od użyteczności, jak najbardziej ja jestem ku temu skłonny.
W pracowni snycerstwa powstały już setki, jeśli nie tysiące oryginalnych przedmiotów. Można tu odnaleźć m.in. lustra, lampy, zegary, meble, rzeźby ogrodowe, a nawet instrumenty muzyczne. Drewniane przedmioty mogą wkomponować się w wystrój wnętrz mieszkalnych czy usługowych.
Będzie takie zadanie, może nawet kilka, które będą poruszały się ten problem. Bo one na razie są nierobione pod wnętrza, żadne. To jest po prostu użyteczne, czy krzesło, niech sobie stoi gdziekolwiek. Można je kupić i sobie postawić w każdym pomieszczeniu, w pokoju, w bloku, gdziekolwiek. A ja teraz mam taki pomysł, żeby, zresztą ze studiów mieliśmy takie zadanie, żeby robić właśnie rzeźby i pracę pod kątem jakiejś przestrzeni. Czy to właśnie na zewnątrz, czy przestrzeń wewnątrz, prawda, budynku. I to miałoby tak wyglądać, że po prostu uczeń obserwuje najpierw miejsce, w którym ma to stać, czerpie oczywiście wszystkie elementy, które tu ma dookoła i próbuje jakby nawiązać do tego, co już jest. Ja to zamierzam prowadzić właśnie od przyszłego roku. Tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc póki co z tymi wnętrzami to jest... One są robione pod każde wnętrze, szczerze mówiąc, teraz. To nie ma jakby takiej myśli przewodniej, że ja to będę robił do tego pokoju, czy do jakiegoś salonu, czy na zewnątrz. Ale to warto właśnie poruszyć ten temat, bo to jest istotne, bo to, jak nie patrzeć, jest no, rzeźba, która no, gdzieś tam faktycznie lepiej wygląda w jednym miejscu, a gorzej w drugim, prawda? Więc warto o tym pomyśleć i poruszyć ten temat w tych pracach.
Masz ciekawie urządzony dom, mieszkanie lub lokal? Pochwal się nim w programie. Na zgłoszenia czekam pod adresem mailowym maniadekorowania@tvmax.pl.